Cześć, ja jestem Aksząk, a dzisiaj będzie poradnik z jak używać OBS-a. Jeśli film Wam się spodoba, subskrybujcie, łapkujcie, oczywiście subskrybujcie z dzwoneczkiem. No i tak, pierwsze, co musicie wiedzieć, to sceny. No to jest ogólnie chyba najnowszy albo drugi najnowszy OBS. I tak, tutaj mamy różne sceny. Mamy taką scenę, mamy scenę do Minecrafta, o kurde, dobra. I mamy taką scenę. I tutaj jak dodać sobie właśnie scenę. Dajecie sobie plusik, dajecie sobie scena 4. I okej, mamy scenę 4. Na niej nic nie ma, wy nic nie widzicie. Ale tutaj uznajmy, że to jest ta scena czwarta, klikamy plusik i mamy przechwytywanie ekranu, przechwytywanie gry. Ja najczęściej skorzystam z przechwytywania ekranu, bo to nam po prostu przechwytuje ekran. Ale jak chcemy przechwytywać jakąś grę, to OK. I tutaj dajemy przechwytuj konkretne okno i tutaj otwieramy sobie okno. Ja mam Minecrafta włączonego i Opera GX. Więc ja mam aktualnie takie rzeczy włączone na swoim kompie. No. I jak usunąć sobie coś takiego, to klikamy śmietnik i tutaj sobie coś takiego potwierdzić. No. Następne to przechodzimy sobie w tutaj filtry. Filtry głośności. I tak, mamy bramkę szumów, tłumienie hałasu, poziom i kompresor. Tak. W bramce szumów dajcie po prostu tak, jak jest, tłumienie hałasu dajcie tak, jak jest u mnie. Tutaj poziom może tak, jak jest i kompresor możecie też u mnie tak, jak jest. Żebyście chcieli wiedzieć, słyszeć, jaki mam głos. Wchodzimy sobie w ustawienia, to co najbardziej nas ciekawi. Na głównym stawiamy sobie język polski, no i tyle. Streamie. Nie wiem, co, może nagram oddzielny odcinek streama, ale nas na razie tutaj interesuje nagrywanie. Więc tak, od razu ustawiajcie tryb wyjścia zaawansowane, nie krępujcie się, ustawcie zaawansowane. I tak. Przechodzimy do formatu nagrywania, czyli tutaj musi być MP4. Potem ścieżki dźwiękowe. No jedna może być. Encoder X264 to musi być now. I przeskaluj wyjściowy obraz to najlepiej się zaleca Full HD, czyli 1920 na 1080. Jeśli ktoś ma na przykład kwadratowy monitor, to trzeba inny ten obraz. No. Przechodzimy sobie niżej. Przepływność, typ przepływności CBR ja mam. Przepływność bitowa. Jeśli ktoś ma słaby komputer, to niech sobie ustawi poniżej tych 10 tysięcy. Jeśli ktoś ma dobry komputer, to powyżej tych 10 tysięcy. Ja mam taki na równi, więc ja sobie ustawiłem 11 tysięcy.
I tutaj już nic nie. W dźwiękach, no nie wiem, co tutaj można zmieniać za bardzo. I tutaj tak. Rozdzielczość bazowa obrazowa, tutaj Full HD na T2, czyli 1920 na 1080 i tutaj też 1920 na 1080. I filtr skalujący. Rozdzielczość pasująca skalowa nie jest wymagana i musicie dać właśnie takie coś. I typowe wartości FPS i 60. Musicie tutaj mieć typowe. Skróty klawiszowe, którymi włączamy nagrywanie i pauzujemy. Tak. Rozpocznij i zatrzymaj nagrywanie. Ja mam na F10. Pauzuj i znów nagrywanie mam na F8. Chociaż z tego w ogóle nie korzystam, bo w montażu wycinam po prostu te, które mam wyciąć. No. Tutaj za bardzo. Tutaj już nie wiem, ale ok. Tutaj mamy tyle. To ja jeszcze mogę dodać. No i to chyba tyle. Jeśli coś zapomniałem dodać, a inni się znają na tym, na poradniku, to możecie napisać w komentarzu. Jeśli film wam się spodobał, subskrybujcie, łapkujcie. Oczywiście subskrybujcie dzwoneczkiem. No i co? Pa, pa!